Najpiękniejsze duchowe bajki, część 10. Kazik i świątynia ciała. Kazik obudził się pewnego dnia z ciężkością w klatce piersiowej. Nie było to nic nowego. Znał ten ciężar jak starego znajomego. Pojawiał się nagle, czasem, bez wyraźnego powodu, ale Kazik przeczuwał, że jego ciało mówiło mu coś ważnego. Tylko że nie umiał go zrozumieć. Tego poranka jednak coś było inaczej. Gdy otworzył oczy, zobaczył, że nie leży już w swoim łóżku, ale w przestronnej sali z wysokim sufitem, przez który wpadało złote światło. Wokół pachniało ziemią po deszczu, kadzidłem i dzieciństwem. Usłyszał cichy głos. Witaj w świątyni ciała. Kazik podniósł się ostrożnie. Sala była cicha, ale nie pusta. W jej kątach poruszały się delikatne światła, jakby istoty utkane z czystej energii. Zbliżyła się do niego jedna z nich. Miała kolor głębokiej czerwieni i wyglądała, jakby płynęła z wnętrza ziemi. Jestem Muladhara, powiedziała. Czakra korzenia. Reprezentuję twoje poczucie bezpieczeństwa, więź z ziemią, z przodkami. Czuję twój lęk, Kaziku. Lęk, że nie dasz rady, że nie przetrwasz. Kazik spojrzał na nią zdumiony. Ty to czujesz? To naprawdę w moim ciele? Wszystko jest w ciele, odpowiedziała łagodnie Muladhara. I zniknęła, zostawiając po sobie przyjemne ciepło. Po niej pojawiła się kolejna istota, pomarańczowa, pulsująca miękko. Jestem Swadhisthana, twoja czakra sakralna, czyli twoje emocje, przyjemność, relacje. Czuję twoją tęsknotę, tęsknotę za bliskością, której tak bardzo się boisz. Kazik spuścił wzrok. Coś w nim się poruszyło, jakby fala przeszła przez brzuch. Przez wiele lat nie słuchałeś nas, powiedziała kolejna istota, która przypominała wirujące słońce w okolicach splotu słonecznego. Nazywam się Manipura. Jestem twoją siłą, sprawczością, ogniem. Czasem gasłeś, bo nie wiedziałeś, że możesz płonąć bez niszczenia innych. Kazik chłonął każde słowo, czując, jak ciało staje się dla niego coraz mniej tajemnicze, a coraz bardziej znajome. Pojawiły się kolejne istoty. Zielona czakra serca, mówiąca o miłości do siebie i przebaczeniu. Niebieska czakra gardła, opowiadająca o jego niewypowiedzianych słowach i o prawdzie, której bał się używać. Indygo, trzecie oko, które widzi głębiej niż logika. I w końcu fioletowa korona, łącząca wszystko z czymś większym, niepojętym. Kiedy wszystkie czakry przemówiły w świątyni ciała, rozbrzmiała cisza. Ale była to cisza pełna obecności, tak gęsta, że Kazik poczuł łzy w oczach.
Wtedy pojawiły się inne postacie, cienie wspomnień. Mały Kazik chowający się pod stołem, gdy rodzice krzyczeli. Nastolatek, który pierwszy raz sięgnął po jointa, żeby stłumić ból. Dorosły Kazik, który pracował ponad siły, żeby nie czuć pustki. Wszystkie wersje jego samego z różnych etapów życia. Co mam z wami zrobić? Zapytał szeptem. Nie rób nic, odpowiedziały jednocześnie.
Rób nic.
Po prostu bądź z nami, pokochaj nas. Jesteśmy tobą. Kazik usiadł po turecku na środku świątyni i zamknął oczy. Po raz pierwszy nie próbował niczego naprawiać ani uciekać. Po prostu siedział i oddychał. Z każdym oddechem czuł swoje ciało wyraźniej. Mięśnie, organy, przestrzeń między komórkami. Przeszłość i teraźniejszość zapisana w skórze i tkankach. Po dłuższym czasie usłyszał inny głos, bardziej ziemski, mocny, kobiecy. Duchowość nie zaczyna się w niebie, zaczyna się w ciele, w twoim oddechu, w twoim brzuchu, w tym, jak traktujesz siebie na co dzień. Kazik otworzył oczy. Obok siedziała starsza kobieta z oczami jak studnie. Kim jesteś? Zapytał. Twoja babcia. Twoja wewnętrzna kobieta. Matka Ziemia. Możesz mnie nazywać jak chcesz. Przyszłam przypomnieć ci, że nie musisz szukać Boga w gwiazdach. On mieszka także w twoich kościach, w tym jak pijesz wodę, jak odpoczywasz, jak mówisz do siebie, jak wybierasz, co jesz. Ale ja tyle razy nadużywałem swojego ciała, szepnął Kazik. Głodziłem je, przepracowywałem, odrzucałem. A i ono wciąż ci służy, uśmiechnęła się. Jest twoją najwierniejszą świątynią. Zawsze czeka na twoją miłość. W tej chwili Kazik poczuł, jak fala wdzięczności rozchodzi się po całym jego ciele. Dotknął dłonią klatki piersiowej i wyszeptał: Dziękuję, przepraszam, kocham cię. I wtedy świątynia ciała rozświetliła się od środka. Kazik zrozumiał, że każda zdrowa decyzja, każda drzemka, każdy spacer, każda chwila oddechu to duchowa modlitwa. Że nie musi medytować godzinami w jaskini, by być blisko prawdy. Wystarczy, że zacznie być blisko siebie. Tu, teraz, w ciele. I kiedy znowu obudził się w swoim łóżku, nic nie było takie same, a zarazem wszystko było na swoim miejscu.